Kaczki, patrz!
Mhm.
Patrz, patrz, patrz. Jaka kuczka.
Stój ładnie.
Jaka kuczki. Kaczki, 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 kaczki. Kaczki, kaczki. Jest łódka?
Jest łódka, tylko teraz jej nie widać.
Na razie nie widać?
Na razie nie widać.
Nie widać łódki? Na razie nie widać.
Gabusiu, staramy się nie krzyczeć. Mówimy teraz cichutko.
Jest i drugiej łódka.
No, się... Patrz, jaka fala. Przepłynęła łódka. Widzisz? I teraz fala to dopłynie do kaczuszki.
Kaczki, patrz, kaczki. Nie idzie?
Która się tu chowa.
Nie idzie, mamo.
Kto nie idzie? Nie płynie?
Nie, nie, nie płynie.
Kaczuszka?
<laughs> Ona się nie boją. <laughs> Wziąłem wody. My bawię zimnej wody. <laughs>
<laughs> Kaczuszka, oj, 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 niu, niu.
Jakoś katy się nie boją.
Kaczuszka się nie boi, niewzruszona.
Nie ruszę się. Boże, zrób zdjęcie drzewa. Zrób zdjęcie drzewa.
Drzewa? Podoba ci się?
Zdjęcie. Jest i, i teraz płynie mama?
Teraz płynie.
Tam malutkie.
Chyba tu tak na nich czekała. Chyba tu przypłynął Gabuś.
Jest woda? Lubię wodę.
Lubisz wodę?
Moje.
Ała.
Tutaj, mama.
Oddaj mi policzek. Gabi.
Tutaj.
Patrz, duży! Duży kaczka. Mama duży, chodź zobaczyć. Paczki, patrz, duży!
Duż, duża kaczka.
Duży! Tak, duży. Jeszcze jedna kaczka. Tutaj nie ma kaczki. Jeszcze jedna.
Tamte odpłynęły, przypłynęła jeszcze jedna.
Przyjechał kaczki.
Mhm. Tu przychodzą
Przyjechał kaczki, mamo. Tam jeszcze jedna. Tam przyjechał.
samotne kaczki.
Tam jest kaczki, dudują.
Gabuś, ale
Kaczki.
kaczuszki się chyba boją, jak tak krzyczymy, wiesz?
Kaczki nie boją?
Mhm. Mówmy troszkę ciszej. No, to jakiś rybaczek. Ktoś tu przypłynął. A raczej przyleciał tak znienacka.
<laughs> Dużo.
Mhm.
O, dużo. Dużo wody? Tam jest woda? Motylek. Kaczki, patrz. Kaczki.
Pa, pa.
O.
O, tu jest jeszcze. Się schowała jedna.
O.
Druga.
Jest łódka. Mama jest.
Jest, jest.
Jest łódka?
Płyną.
Mama tam. Jest łódka, mamo. Jeszcze jest drugi. Tak. Tam jeszcze łódka. Dwa łódki?
Dwie łódki. Mhm.
Nie boję się, mamo. Tak. Jeszcze tutaj.
Tak, tylko tu popatrz, jesteśmy blisko wody, uważamy.
Jeszcze tu. Tak. Patrz, kaczki. Cześć, papa. Jeszcze karmić.
No, musimy uważać, kochanie, bo tutaj jest dziecko łabędź. Nie wiem.
Będzie karmi kaczki? Patrz.
I gołębie. I kaczuszki rozmawiają.
Tam duży, duży.
Mhm.
Patrz. Duża. Gęś.
<laughs>
Tak.
To jest...
Gęś. Tak. Czemu nie jedzą? Się daje.
To jest łabędź, wiesz? Tylko dziecko łabędź, żeby ci nie udziobało, wiesz? Nie wiem, jak się...
Dużo pa.
Mm.
Gęś.
To łabędź.
Gęś.
Czemu nie karmi? Nie karmią mamą. Latają. Mama, latają? Tam duża.
Ptaszki latają, gołębie tak. Hmm?
Duża? Patrz, kaczki. Jeszcze tam. Tu ptaszki, ptaszki.
Co to za ptaszki są?
Czemu nie karmi, mamo? Nie karmi. Mama, nie karmi?
Nie chciałeś zrobić papa?
Mm.
Nie. Chodź, pójdziemy na plac zabaw. Pa, pa. Chcesz jeszcze karmić? To, bo jak, to może jak będziemy wracać. Nie chcesz wracać?
Patrz, helikopter. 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 Co widzicie? Co widzicie,
Robię zdjęcie bim bom bom.